Szafa woskowana SZY 01. Szafa woskowana SZY 01. Kategoria: szafy woskowane. Cena 1351,00 PLN. Solidna, pakowna drewniana szafa o pięknej prezencji, zakup na lata, wykonana z litego drewna, wykończona woskiem lub lakierem, kolor oraz organizacja wnętrza szafy do wyboru. Szafa wykonana z litego drewna sosnowego, dostępna w wielu kolorach do wyboru, występuje w wersji A. Z drążkiem i półką. B. Z przegrodą, jedna strona drążek, druga półki. Wymiary. Wysokość 195 cm. Szerokość 107 cm. Głębokość 60 cm. Cena. Wersja woskowana A 1351 zł, B 1491 zł. Wersja lakierowana plus 10%. Szafa dostępna jest również w wersji jednodrzwiowej, wnętrze drążek i półka lub półki, lub trzydrzwiowej, drążek i półka lub półki. Na życzenie klienta wykonać możemy szafę w innym wymiarze lub zmienić organizację jej wnętrza. Możliwość strukturyzacji mebli woskowanych plus 20%.